Zaraz wam coś pokażę, co znalazłem, co się okazało, bo to jest naprawdę coś mega, mega dziwnego. Moi drodzy, oczywiście zostawiajcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem i zaraz wam coś pokażę. Patrzcie na to, szybciutko, patrzcie, patrzcie, co to jest? Zobacz na to! Tu jest rozwalona głowa klauna. Widzicie to? Co to takiego ma być? Dobra, podejdę może trochę bliżej, powiem wam, co się tu wydarzyło takiego. Nie mam zielonego pojęcia. Po prostu podejdźmy, sprawdźmy, co tam się zrobiło. Cyrk w ogóle jest, powiem wam szczerze, całkiem niedaleko od tej główki. No ale patrzcie, to przecież miało oczy. To jest zniszczone, buzia jakaś rozwalona. Przecież jak klaun to zobaczy, to może się wściec. No dobra, e, przejdźmy do, do, do środka, bliżej, podejdźmy, sprawdźmy, co się tutaj dzieje takiego dziwnego. No i patrz. Ja! To jest przecież wszystko rozwalone. Nie wiem, jakiś dźwięk dziwny był. Okej, moi drodzy, zostawiajcie szybko łapkę w górę, zanim ta kaczuszka z poprzedniego odcinka, zobaczcie, jak ona jest słodziutka, wpadnie do lawy, bo to jest rzecz Pennywise, e, więc wolałbym to wrzucić. Tak, na tym świecie jest Pennywise, straszny klaun. I po prostu wezmę go, wrzucę, tą kaczuchę wrzucę do lawy. Trzy, dwa, jeden, fu! Poszło. Okej. Dobra, kto był szybszy, wy czy ja? Oczywiście wrzucający kaczuchę do lawy. Dobra, o, to znowu ta kamera. Dobra, wejdźmy, zobaczmy, co tu się stało. Patrzcie, to jest normalnie zdewastowane. Co to są za tabliczki? Ty, tabliczki jakieś. O kurczę, dobra, no, przeczytajmy, please. Okej, hide and seek. Please play with me. To jest wszystko po angielsku, czyli faktycznie klaun po angielsku gada. I like it. It's very funny. Patrzcie, I'm very funny. Ok. Jezu, te dźwięki. Okej, okej, okej. Forest, hide and forest. Co? No. To jakiś las, nie wiem. You are very funny. Moi drodzy, naprawdę dziwne rzeczy tutaj się dowiaduję o tym klaunie, więc lepiej, moi drodzy, dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Ja po prostu przejdę może do tego cyrku? Nie mam pojęcia, może pójdźmy do tego cyrku, sprawdźmy, co tam się takiego dzieje. Bo zobaczcie, ta karuzela jest tak jakby nie była używana od wieków. To jest jakieś wesołe miasteczko, na którym powiem wam szczerze, że... E, jest naprawdę, naprawdę przerażająco. Okej, nie wiem, pójdę do tego cyrku, patrzcie, jakie to jest ogromne bydle, jaki wielki budynek. Dobra, podejdziemy bliżej, podejdziemy bliżej, może gdzieś jest tutaj ten Pennywise. Nie wiem. Dobra, rozejrzyjmy się dookoła, na razie cisza. Dobrze, e, podejdźmy może do tego namiotu czy coś.
O, o, co to biegnie za mną? Ej, creeper! Creeper był, dobra, muszę go rozwalić. Czekaj, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie ten creeper? Ty znikł, taki bieg tutaj. Widziałem go, albo mam jakieś omamy. Czekaj. Nie widać go. Dobra, idziemy dalej do tego cyrku, słuchajcie, idziemy do cyrku, tego creepera nie ma, gdzieś on tutaj był. Jest! Patrzcie! Jak on zasuwa! O kurczę, jakie rzeczy tutaj są. Ty, a ciekawe co z niego dropie. Albo dobra, na razie go nie, nie będę bił. Czekaj. Creeper? Gdzie on jest? Tu jest. Ej, patrz! Co się dzieje? Co on się tak dziwnie zachowuje? Czemu on do mnie nie podchodzi? Creeper? E, jakiś śmiech słychać. S- Słyszycie to? To ten creeper się tak śmieje? Okej, i przestał, uciekł i przestał. No dobra, e, podejdźmy jeszcze może bliżej. Gdzie ty, creeperze, jesteś? Gdzie ty, creeperze, jesteś? Gdzie on jest? Ty, to w ogóle jakiś inny creeper niż taki zwykły w Minecrafcie. O ja! Ty, no gdzie on jest? Creeper! O nie, tu! Zobacz, jaki on słodziutki, malutki w trawie, ledwo wychodzi z trawy. Creepcio! O, ej, czy on wybucha? Czy on wybucha? Ej, a dajmy mu coś, na przykład, ej, pieczonego kurczaka damy mu, patrz. Creepcio, trzymaj, patrz. E, e, zobacz. O, boi się kurczaku! Boi się kurczaka? <laughs> Nie wiem, ty. Dobra, zabiorę, a nie wiem, dam mu emeralda, patrzcie, zieloniutki, jak creeper. Proszę bardzo, cyk. Dobra, ciekawe, czy on to będzie się bał, czy weźmie. Ty się patrzy na to, zobacz. <laughs> Ty, podchodzi. To jakby podchodził. Zobacz, jaki on... Wziął emeralda! Co? Jak? Ej, emeralda wziął! Ej, creeperek! Creeperek! Chodź, patrz, mam więcej, chodź za mną. Ej, gdzie on jest? Ty, no zniknął ten mały brzdącek, ten zielony. Nie, nie wiem, no dobra, e, weźmy tak, może... Nie, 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 mam łóżko, nie wiem, czy iść spać, jest ciemno, dobra, nie będę szedł spać, bo ten klaun zaraz może się pojawić i zniszczyć mi łóżko. Już to ostatnio było, słuchajcie, ostatnio kładłem się. Jest, jest, jest maluszek! Maluszku, trzymaj, może szmaragd. Tylko ja się boję go bardzo, nie wiem, może lepiej do niego nie podchodzić. Dobra, odejdę od niego, może lepiej, bo to jest jednak creeper. O kurczę, jaki on malutki. Dobra, mam jeszcze dwa emeraldy, nie wiem, czy mu dawać, czy... Podchodzi nam, no patrzcie! O kurczę, ja wpadłem do wody jeszcze, no lipa, lipa, dobra. Podejdźmy może tutaj do strony cyrku. O kurczę, nie, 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 creeperku. Dobra, masz tam emeralda i nie chcę chyba do niego podchodzić. Ej, może napiszecie dla niego nazwę, jaką byśmy mogli napisać.
Nie wiem, na przykład Kripcio, Creeperko, Creeperek, może coś wymyślicie fajnego. Wiecie co, nie... <gasps> Wow, jak walnął! O nie, ja nie chcę na niego, słuchajcie, z nim tutaj być. Nie! Jak on będzie mi tak wybuchał, jak przy mnie wybuchnie? O, Creeperku, spokojnie, Creeperku. Nie, on jest jakimś minionem malutkim. Dobra. Ty, a może on potrafi wybuchać tak potężnie, potężnie, że normalnie rozwali cały ten cyrk Pennywise. <laughs> To by były jaja. No dobra, e, w takim razie, moi drodzy, nie wiem, rozejrzyjmy się jeszcze po tym cyrku. Ja muszę znaleźć Smile'a. Pisaliście mi, że gdzieś on tutaj może być. Ja bym z chęcią, z chęcią chciał go spotkać, porozmawiać z nim. E, Krypcio, nie podchodź, bo jak mi wybuchniesz, znowu wybuchniesz tutaj jeszcze raz, jak wcześniej. Tutaj, nie wiem, przy mnie tak blisko, to chyba nic ze mnie nie zostanie. Dobra, e, w takim razie podejdźmy po prostu do tego cyrku i o nie! Tu jest jakaś dziura, tutaj musiał ten creeper chyba być, bo tak jest ogromna, rozwalona dziura. Dobra, nie wiem, ee, creeperze, nie podchodź do mnie tylko, błagam cię, błagam cię, nie podchodź. Nie, tu jest blisko! Dobra, Creepcio, Creepcio, nie podchodź do... O kurczę, dobra, nie, ja nie chcę chyba tutaj z nim się konfrontować, że tak powiem. Dobra, czekaj, ja muszę wejść tutaj. Nie, jeszcze się u... uwięziłem. Nice, dobra, rozwalmy to. Te pajęczyny są bardzo, bardzo przeszkadzające. Was też irytują te pajęczyny, na przykład jak chodzicie, nie wiem, w kopalni czy coś takiego. Nie, nie, nie chcę tych pajęczyn. Wywalać z tymi. Dobra, znowu te siedzenia. Dobra, Pennywise, gdzie jesteś? Gdzie jest Smile? Nie wiem, nie wiem, musimy go Smile'a odnaleźć. Może w tym cyrku gdzieś będzie. Okej, ja chcę do tego cyrku, może tam będzie Smile albo ktoś inny, nie wiem. Dobra, Smile'a, ja chcę, ja potrzebuję Smile'a, muszę z nim porozmawiać. O, ty, ale... Co tu się wydarzyło? What? Co to jest? Co tu się wydarzyło? LOL! To przecież wszystko jest, nie wiem, spalone? Zniszczone! O nie! Ten cyrk też ja nie zauważyłem, ale zobaczcie, on jest po prostu zniszczony. Jak ostatnio tutaj byłem, to on był cały dookoła postawiony, a teraz jest po prostu rozwalony. To wygląda, jakby się płonęło, słuchajcie. No nie, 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 nie! Co tu rzeczy się dzieją? Ktoś walczy z Pennywise? Co tu są za tabliczki? Czekaj. trzy, dwa, jeden. Play with me! To, to, to samo, co było tam na początku przy tej głowie. Tam, to dlatego ona też była zniszczona.
Oh my god! To prawdopodobnie musiał zrobić Smile! Jeśli on... Nie wiem, wierzę, że to on musiał to zrobić. Błagam was, błagam was. Ty, tam coś się rusza. Tam w oddali coś jest. Coś chodzi, patrzcie, z blokiem. Ale jakieś ma dziwne włosy. Czy to jest inny jakiś klaun? Czy coś? Ej, podejdźmy tam. Chyba tam pójdę. Widzieliście, tam coś chodziło. Nie. Smile! To ty? Nie, to chyba nie Smile. Nie wiem. On daleko, daleko tam jest. Dobra, podejdźmy tam, podejdźmy. Musimy sprawdzić, co to takiego jest. Tam jest ktoś, kto nie jest Pennywise'em. Pennywise'em. No dobra, podejdźmy bliżej. Może to jest ktoś, kogo znam, albo nie wiem. Się boję, powiem wam szczerze, strasznie się boję. Bo z tym Pennywise'em, jak widzicie, może być krucho. Pod... Zostało wszystko spalone, jego namioty. Jest tam ktoś. Dobra, schowam się, muszę bliżej podejść. Okej. Co to jest? Kto tam taki? Patrzcie, ma jakieś włosy czerwone? Co jest grane? O! O! Jakiś śmiech słychać. O kurczę, normalnie masakra. Dobra, podejdę bliżej. To jest jakiś klaun. Patrzcie, to jest klaun, on ma czerwony nos. Ja cię, to jest inny klaun, może to jest brat jakiś Pennywise albo coś w tym stylu. Nie wiem, tam był ktoś za tym drzewem. Dosłownie, podejdźmy bliżej. Sprawdzimy, kto to może być. Tylko gdzie on jest? Gdzieś tu był. Patrz, stoi! Co on tam robi? Ej, czy to może być mój przyjaciel? Smile?
O! O, o, co, co ty mnie straszysz?
O, o! O, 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 o! O!
Co mnie straszysz? To ja!
Smile? To ty?
Smileslow. No.
Naprawdę? Co ty tu robisz?
Słyszysz mnie? To jestem ja, halo!
No słyszę cię, stary! Bardzo dobrze i dok- Naprawdę to jesteś...
Szukałem ciebie cały czas. Ukrywam się przed Pennywise'em, spójrz, co mam.
Ja... Ja...
Spaliłem jego cyrk, cały dom, to wszystko ja zrobiłem.
Co? Spaliłeś? Spa...
Chłop krzesiwo.
Spaliłeś jego cyrk?
Tak, musimy wszystko palić, palić, żeby wy...
O kurcze. Dobra. Ty spaliłeś wszystko! Właśnie widziałem, że to jest zniszczone!
Musimy uważać na niego, on robi takie rzeczy, spójrz tylko na to, jak ja wyglądam połowicznie, czy mnie nie widział.
Stary! Czekaj.
Mam tutaj, możemy ogień, tak to podpalać najbardziej drewno.
Weź, może podpalmy to wszystko.
Niestety ta kolejka, karuzela, tak, jara się, no ale tylko drewno.
Patrz, jak to się szybko pali. <gasps> O nie, tu lawa.
On miał tam z wełny dużo rzeczy, widziałeś, jak mu cyrk spaliłem? A ty chodzisz?
Właśnie widziałem, tam wszystko jest poniszczone, popalone. Mordo, wiesz, kiedy my się ostatnio widzieliśmy na Marsie? Wiesz, że pokonałem babcię Granny? Stary, pokonałem ją!
Ja, daj się przytulić, to ty, matruner? Prawdziwy?
Tak, to ja. A co ty w ogóle?
Albo nie.
Czemu ty się jesteś jakoś...
Klaun jest przebrany za ciebie na pewno.
Nie, to ja jestem, słyszysz?
A masz kilofa.
Mogę... O, ała!
A, a wejdź w ogień ten, a wejdź w ogień.
Oż ty.
No wejdź w to.
O, no i co?
Znikasz ogień!
No nie!
Jesteś Pennywise'em, kłamiesz mnie!
No patrz, patrz. Ała!
O, faktycznie. U, jak się jara.
Podpaliłem się, mordo.
U, trawa.
Co, nie wierzysz mi?
O, fak... Matruner to ty! Ojeju, siema, cześć!
Tak, to ja! Smileslow. Wiesz, muszę ci coś powiedzieć.
Ja jestem, no, on mnie zmienia w klauna, spójrz, jak ja wyglądam.
Właśnie co to jest za przebranie?
Niedługo mogę się skończyć.
Jak ty wyglądasz? Jaki ty masz nos czerwony?
No nie śmiej się ze mnie, to nie jest śmieszne.
Nie. Smile.
Wszystko przez tego klauna, on mi to robi. Trzeba mu spalić jeszcze resztę tego wszystkiego.
Ty.
Tutaj rozpalić ognisko największe. Pal, pal to matruner.
A wiesz, gdzie on może być teraz w tym momencie? Wiesz, gdzie on może być teraz?
Gdzie?
Stary. Nie mam pojęcia, właśnie pytam się ciebie.
<laughs> Mówi, wiesz gdzie może być?
<laughs>
A, dobra, tak, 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 palmy, palmy, podpalam to jak najwięcej.
Ła. Spalmy mu to wszystko, stary, musimy mu to spalić, bo nie wiem, ty, ale on może się wściec, stary, on może się wściec normalnie, że wiesz, jak będzie podpalony i tak dalej.
Pomóż mi, matruner, pal to. To, taki ogień, wow.
Eee... Jezu, normalnie.
Tak.
Ten jego cyrk jest naprawdę zdewastowany. Patrz, jak to się szybko pali, jak to się szybko fajczy. O, to podpalimy, to jakieś serduszko, czy co, te balony rozwalmy mu.
Tak jest.
O. No, płonie wszystko.
Tak.
Zostawiajcie oczywiście łapkę w górę, dobijmy pod tym odcinkiem tak z pięć tysięcy łapek w górę. Wiem, że wam się uda, bo jak widzicie mamy Smila, Smile, przytul, przytul buziaka, dawaj, przyjacielu.
Tak, ja się cieszę, że ciebie spotkałem, matruner, Jezu, ja nie dowierzam, że to ty jesteś.
Tak, to jestem ja.
Matruner.
To nie jestem Pennywise'em. Nie Pennywise'em.
O, ty, gdzie? Ja wiem, że to ty.
Nie, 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 nie.
Yeah. Jak ja się cieszę. Ja dobra, szybko zmywajmy się stąd, to tu może być gdzieś.
Smile, dawaj, ciśnijmy cały czas prosto przed siebie. Musimy stąd zwiewać.
Wcześniej gonił mnie creeper, taki mutant wielki. Musimy na niego uważać, ale uciekłem w lesie, on nie dał rady się zmie- zmieścić.
Mutant?
On jest trzy razy, albo dwa razy większy od nas. Taki mutant ma cztery łapy, cztery nogi, cześć, cztery.
No, yy, okej. Ja wiem, o co ci chodzi, ale wiesz, że dzisiaj spotkałem takiego malutkiego tyci, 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 malutkiego creeperka?
Jak małego creeperka? Niemożliwe, jest duży, jest duży creeper, nie mały.
No nie wiem. O, patrz, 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 on właśnie tam jest. Zobacz.
Faktycznie!
Zobacz, jaki słodziak.
Co? Jaki mały bobas! O lol, jak on wygląda!
No maluszek.
Kica sobie jak jakiś króliczek!
Zobacz, on ucieka. Nie uciekaj, creeperku! Ej, musimy mu dać coś zielonego, wiesz? Na przykład ja, ja mu dawałem emeraldy.
Jeju!
E, nie wiem, czy ze szmaragdów można coś zrobić.
Jak skacze taki malutki, pierwszy raz widzę takiego małego w Minecrafta, yy, tego creepera. Słuchaj, w Minecrafcie nie ma takich rzeczy, nie ma takich mobów, czaisz?
Nie ma takich...
Nie ma.
No jak nie ma? No to sam widzisz, gdzie on jest?
On, on robi, no to wszystko przez klauna Pennywise, on ich zmienia, on, wszystko przez tego...
E... Creeperku! Gdzie jesteś? O, patrz, on tam jest, zobacz, on trawę je! On lubi wszystko, co jest zielone.
Co?
O, tak, no zobacz.
Poważnie? A pokaż.
Patrz, pobiegł tam, gdzieś podskakuje.
Gdzie?
Zobacz, jak on tymi nóżkami.
Ślepy jestem, nie widzę. Czemu tu w ogóle biegamy?
Dobra, to chodź.
Może się oddalmy stąd. Boję się.
Dobra, oddalmy się, ale lećmy za creeperkiem. Może to będzie nasz przyjaciel.
Jak wybuchł.
Widziałeś? Ten wybuch?
No, uważaj.
Dobra. Patrz, creeperek! Creeperek! Jestem tutaj. Zobacz, mam świeżutkie nasionka. One są zielone, proszę bardzo. Chcesz jeden? Patrz, ej, smile, zobacz, zobacz, patrz, patrz.
Widzę. O nie, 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 bo może wybuchnąć, może wybuchnąć.
Spokojnie, spokojnie. Masz, masz tutaj nasionka. O, zaczekaj, bo on jak się naje, to on wybucha chyba. Bo ja mu dałem dwa emeraldy. Patrz. Wow!
Okej, dobrze, wiem wtedy, jakie mają te punkty.
Widziałeś to?
Ej, a słuchaj, teraz pytanie.
O! Tu jest, blisko.
To jest sła... O nie, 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 ja uciekam, uciekam. Jaki słaby punkt ma klaun? Słuchaj, ja próbuję go pokonać.
Myślisz, że on może mieć słaby punkt?
Wszystko myślę, co może mieć. I próbowałem, słuchaj, wodę, lawę, próbowałem go z mieczyka nawalać, eliksiry, pułapki, nic. Dosłownie ani jedna rzecz.
Mam pomysł.
Nie zrobiła mu nic, nic.
Mam pomysł. Zobacz, zobacz.
Jaki?
Może on, nie wiem, jak babcia Granny boi się diamentów. Musimy to sprawdzić.
A, wąt, wątpię, wątpię w to.
Stary. Wątpisz? No nie wiem, ja bym na babcię Granny działało, więc można spróbować.
No.
Mam jeszcze jednego emeralda, więc można kiedyś spróbować. Ty...
To rzuć mu e, creeperowi. <laughs>
Creeperowi, nie, cre Creeper jak on się naje tych emeraldów, to wybucha, więc wiesz. Trzeba z tym uważać, bardzo uważać.
Jeju.
Dobra, smile.
On tu może gdzieś być. Musimy swoją wioskę założyć, tak jak kiedyś, jesteśmy we dwoje.
Myślisz, że możemy zrobić wioseczkę i będziemy sobie razem żyli z tym Pennywise'em na świecie?
Ale no, nie, nie, wioskę zrobimy... Nie, to tak jeszcze na razie matruner nie będzie. Dopóki nie wygonimy, dopóki nie pokonamy tego klauna, to nic nie będzie normalne. Mój plan jest taki. Zróbmy wioskę, gdzie będziemy mieć zbrojownię, najlepsze, ostre rzeczy, wszystko to, co jest do bicia do klauna i zrobimy taką e, mega o, ostrą wioskę. Co ty na to?
Ty, dobry pomysł. Możemy to zrobić.
Genialny plan.
Zostawiajcie oczywiście łapencję w górę. Zapraszam was również do sklepu, macie link w opisie, bo tam wjechała nowa kolekcja, a my ze Smilem będziemy dalej, słuchajcie, cisnęli, e, jakby to wam powiedzieć, no plan, żeby ogarnąć tego Pennywise, Pennywise'a, tak? Dobrze wymawiam jego imię? Pennywise? O, stary, coś tam się ruszyło.
Pennywise. Pennywise. Gdzie?
Pennywise? Stary, coś tam się ruszyło po prawej. O, Smile, tam po prawej coś było słychać. Nie wiem, coś było widać. Nie wiem, może lepiej uciekajmy stąd jak najprędzej się tylko da.
Nie, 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 zwiałem, zwiałem, nara, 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 ja już jak widzę coś albo słyszę, to nie, nie.
Bo zwiewa, zwiewamy, zwiewamy, zwiewamy. Wow!
Nie mogę, klaun, klaun nie może...
Ostrożnie.
Jaki tu jest spadł, o nie, spa, e, słuchaj, jak klaun mnie zobaczy, to będzie po mnie.
Jejku. No.
To ja mu spaliłem wszystko, wiesz o tym, dom mu spaliłem. Spaliłem mu, e, jeszcze mnie nie widział.
No to to twoja sprawka. To stary, jak on mnie zobaczy z, razem z tobą, to będzie myślał...
To nas pokona obydwóch.
To będzie myślał, że to ja też zrobiłem i ja mam też przegrane.
Będzie nasz koniec. Zostanie, zostaniemy e, zamknięci w cyrku na zawsze.
Ty, no to my, my jesteśmy solidarni, powiem ci szczerze.
Jo! Najgorsza sytuacja, widzowie, wyobraźcie sobie.
Na zawsze zamknięci w cyrku, tylko dla klauna, jako zabawki.
No nie.
Jo.
Jako zabawki? Że będziemy musieli go rozbawiać?
Tak, będziemy go zabawiać do końca życia.
Nie, nie, nie,
Będziesz dla niego tańczył, śpiewał, e, dawał, rzucał mu piłeczki i tak dalej. I usługiwał mu.
nie, nie, ja nie chcę, Smile, weź mnie nawet nie strasz, stary.
Uhu.
Nie strasz mnie!
A ta może być prawda, to nie jest straszenie. Tak może być, musimy uważać.
Dobra, ej, zwiewamy, zwiewamy stąd. Smile, ale gdzie możemy zrobić tą wioskę, o której wcześniej mówiłeś? Może tutaj gdzieś, nie wiem, w tym dole?
No to jest za blisko, trzeba by było odbiegnąć gdzieś daleko.
Gdzieś daleko. Dobra, to spadamy w dalej, dalej, dalej. Okej.
Do góry, do góry, do góry, do góry.
Co ty robisz?
A, a!
Czemu tak mieczem?
Czemu spadłem? O nie, słyszę coś!
O, stop! Słyszysz to? O, o, o!
Tak! To on, to klaun, to klaun!
To klaun? Nie! Zwiewamy, zwiewamy!
Pennywise, szybko uciekamy, uciekamy, uciekamy!
Stary, uciekaj, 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 nie możemy! Nie, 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 nie! Dobra, dobra, uciekać, uciekać! Ale nie! To może być klaun tutaj? Nie, on to puszcza jakąś dziwną pozycję.
Gdzie ty jesteś? Ja uciekam w las.
Ja, jakąś pozytywkę puścił! Nie, ja nie chcę, dobrze, że uciekłem stamtąd. Dobra, nie wiem, zgubiłem się. Smile! Gdzie jesteś?
Z tyłu, za górą.
Yy, pół klaunie, pół smilu. Jaką górą? Nie wiem.
Z tyłu, matruner, no za górą wielką.
Zgu...
Przejdź przez tą górę.
Zgubiłem... Zgubiłem go! Zgubiłem Smile'a! Smile! Gdzie jesteś? Smile! Słyszysz mnie? Ty...
Tu, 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 na górze.
Nie wiem, nie wiem, nie widać go! Smile!
Na górze, słyszysz mnie?
Nie wiem, nie wiem gdzie. Nie mam pojęcia, stary, no wi nie widać. Co, na drzewie jesteś?
Halo, tu u góry, na górce, najwyżej, największy punkt.
No. No. O, o, o. O, widzę cię, dobra, jestem na dole, dobra, idę tam do ciebie, stary, idę, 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 idę.
No, tu, tu się wdrapałem od razu, uciekałem, a ty co?
Okej, dobra.
Jesteś taki wolny jak żółw?
Dobra, no, powiem...
O, jesteś na drugim czubku.
Jo! Jak ty się tutaj wdrapałeś? Się tam dostałeś, mordo! Nie wiem, dobra, dawaj, dobra, buduj, dawaj, buduj się do mnie.
Drapałem się. Przebuduję się do ciebie. Albo skocz do mnie, skocz.
Czekaj, jak ja mam do ciebie skoczyć? Czekaj, może ja będę się też budował, nie wiem.
Przeskoczysz to.
Mordo, dawaj, szybko się buduj, bo to jest naprawdę, dobra, już jesteś w połowie drogi.
No idę.
Dawaj, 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 dawaj.
Idę, idę powolutku. Ja nie mogę, muszę być ostrożny, bo nie mogę spaść.
Buduj się, buduj się, szybciej, szybciej. Tam świnia jest jeszcze za tobą, kurde, dziwne, dobra. Dawaj, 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 stary, buduj. O, sma, sma, smile!
Co?
Uważaj!
Tak, bo ja muszę...
Uważaj! Uważaj przed tobą!
Co ty krzyczysz na mnie?
Smile! Tam jest Pennywise, szybko!
Nie, to klaun! To klaun! O nie, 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 ratuj mnie, ratuj mnie, ratuj mnie!
Buduj się! Buduj szybko ze... Nie wiem, dawaj, dawaj, dawaj!
A!
Skacz! Skacz!
Nie, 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 o!
O, on się śmieje! Dobra, nie wiem, weź się...
Uciekam, uciekam, uciekam!
Czekaj, P Pennywise, co on tu robi?
To on jest!
A, patrz, on się patrzy prosto na nas! Nie!
Uciekaj, matruner, uciekaj!
Pen... A, spadamy stąd! Smile, to on! On nas zobaczył razem! Mamy przegrane!
Uciekaj, matruner, uciekaj!
Mam przegrane! Słuchajcie, nie, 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 nie! Ja mam przerąbane, bo Pennywise widział mnie ze Smilem. To jest mój koniec. Nie! Smile, co żeś narobił?
On i tak cię by dobił.
Jak myślisz, że mnie dobije? Smile, my nawet...
Do wody trzeba ewakuować się.
Dobra, szybko do tej wioski, tam jest wioska! Dobra.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tam, tam jest przed nami wioska, szybko! Czekaj, nie wiem...
Nie widzę wioski, gdzie widzisz ją?
Yy, czekaj, chodź tu, chodź, zaufaj mi. Tam może mamy schronienie, nie wiem. Może, chodź. Musisz boczkiem jakoś przeskoczyć, przejść, czy coś w tym stylu. Musimy się tam schować, widziałeś go? Stary.
Widziałem, widziałem, widziałem.
Był tuż, tuż za tobą.
Ojej, się boję. Gdzie jest wioska? Gdzie ją widzisz?
Tam widziałem za górami, za lasami. O, Jezu, królik, jak mnie wystraszył. Dobra, jesteśmy bardzo, bardzo blisko. Stary, okej. Dobra, tu musimy skoczyć tędy.
O nie, nie.
O.
On w wodzie chyba raczej nie pływa. Nie widziałem go, żeby tak, ale przechodzi przez wodę, nie?
Nie... Tak, że nic mu nie zadaje ta woda, hit, nie hita go.
No nie, no co ty, lawa tak samo, on w lawie się kąpał.
Co ty gadasz? W lawie?
Tak, on wchodził do lawy.
Nic mu się nie działo?
Jak ja wszedłem do lawy, to, po, to padłem, nie? Zostałem pokonany.
Musimy ogarnąć, w jaki sposób on y, po prostu funkcjonuje na ziemi. Co on, co go tu trzyma? Może jest coś, go, co go tutaj przywołało?
Jest wioska, faktycznie, miałeś rację.
Jest wioska, zobacz, możemy się tutaj schować.
Ej, a czasami ja nie byłem w niej wcześniej, kiedyś, dwa tygodnie temu?
Może byłeś, nie wiem, patrz, ja się skitram tutaj w tym domku.
Aż zobaczę.
Nie wiem. O, dobrze, panie villagerze, proszę bardzo. O, tak, patrz, za węgiel dostaję trzy szmaragdy dostałem, nice. Ej, będę bogaty. No dobra, Smile, co robimy? Może...
Patrzę właśnie, czy tutaj nie byłem czasami, bo zostawiłem takie rzeczy, jeśli to byłaby ta wioska, ale nie, raczej to nie jest to.
Czyli on może wiedzieć o tej wiosce? Myślisz, że on może wiedzieć?
No bo oczywiście ona znajdzie.
Nie, to nie, to, to my nie, nie mamy gdzie się schować. Co tu robi Dirt w ogóle? Dobra, Smile. Gdzie jesteś?
O, to chyba jest, tu jest, tu jestem.
W której gdzieś jesteś?
Uwaga, wejdźmy tutaj.
Jesteś tutaj. O, i co?
Ile... <laughs> Ile tu villagerów, patrz.
Co to za impreza?
Rój, rój, rodzinka, rodzinka.
Ty, rodzinka kropka p l się znalazła normalnie. Dobra, e, moi drodzy, udało nam się uciec od e, złego Pennywise, ale czy, czy damy radę przeżyć razem z nim na jednym świecie? Udało się odnaleźć Smile'a, widzicie, jest on tutaj razem z nami, mój, mój przyjaciel, byku.
Tak, to ja.
Masz w nagrodę szmara, szmaragda dostaniesz w nagrodę.
Tak dawno nie byliśmy, ale teraz... Skąd ty masz w ogóle te szmaragdy?
Kupiłem od villagera za węgiel.
Aha.
<laughs>
<laughs> Nie, nie możemy się śmiać, teraz trzeba myśleć, jak go pokonać.
Nie no. Dobra, moi drodzy, dajcie, macie jakieś propozycje, napiszcie w komentarzach może co może mu zaszkodzić. O, to by było super. Więc moi drodzy, pamiętajcie o subskrypcji, zapraszam również do Smile'a, tam macie odcineczki z Pennywise'em. E, no i oczywiście zapraszam was na mój drugi kanał matruner kropka p l Games, gdzie macie odcineczki z Minecraft, ale no i co jest bardzo ważne, również do sklepu matruner tetris kropka com macie linki w opisie, bo wystartowała nowiuśka, nowiutka, cieplutka kolekcja dwa tysiące dwudziesty pierwszy kwiecień, e, więc moi drodzy, zapraszam was gorąco, obczajcie sobie, bo robi się coraz cieplej, więc fajnie by było w takiej koszuleczce sobie pośmigać na podwóreczku.
właśnie w Matruner Team. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Zapraszam również na Discordzika, macie link w opisie, no i Instagrama. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!